Minecraft, ale co killa zwiększa mi się FOV.
Okej. O Boże, jeszcze mamy obok tego słata, nie, mamy jakiś Steve'ków.
Dobra.
Dobra, z Steve'kami sobie poradzimy.
Dzień dobry w ogóle też, by the way.
Dzień dobry.
Bo...
Dobra, wełna jest. O Boże. Tylko Tibi tyle nie mów na tym odcinku, żeby nie było problemu z montowaniem. Ale dziwnie. Lecą do nas.
Bro, a ja myślę, że wszystko jest powolnie, bro. Bardzo.
O Boże. Spadł jeden. Nie wiem, ile kratek. Boże.
Idzie, Jezu, to jest... Bro, to jest Optifine Zoom w ogóle, nie?
Zabiłem jednego.
O!
Nice, nice.
Dobra, ustawiam.
Jeden, dobra, no to 10, no to 10 zmieniam. No to się nawet da grać na 40.
A, i spadłem.
Kurde. Ja ten challenge w ogóle nie jest łatwy. Kto tu wbił?
A no tak, czekaj.
Piotrek, nagrywamy!
I tam.
A, dobra, nara, nara.
No tak. Dobra, mamy ustawę.
Mamy FOVa 40 razem z Tibim.
Mamy te 40 i to jest...
I ogólnie Tibi, ja mam propozycję. Robimy taką rywalizację. Kto pierwszy zdobędzie do 100, do Quake Pro.
Dobrze.
50. No dobra, jeszcze jest nawet lepiej, coraz lepiej. Jeszcze 7 bomb muszę walnąć. Ciekawe, czy mi się to uda w tej rundce. Uważam pół do serca. Ale to się da grać, a ty.
Jestem na środku, jestem na środku. O Jezu, Alex. Alex.
A ci powiem, ta 50 nie jest taka zła.
No bro, jeszcze na 40 jestem.
<laughs> A na 50 lecę już.
Bro, idziesz tu.
Ty chyba ty widzisz taki niewyspany jest, że tak mówisz, tak trochę zamulony.
No to jest prawda.
Ty, ale żem zrobił. O Jezu.
No i mam tego killa.
Widzowie, Tibi, mam propozycję. Na 20 lajków pod tym filmem robimy challenge taki, że co killa zwiększamy fowa, a co śmierć zmniejszamy.
O.
Co ty myślisz?
To za... Ja się koncentruję na gameplay, więc ja cię nie zapytam. Ci teraz powiem, że wszyscy do nas idą. Do nas właśnie Aqua chce pójść.
Ja jestem na niebieskiej, patrzę, że są czerwoni tam gdzieś tam.
Problem jest z tym, że mamy dwie strony.
O kurde. Ale to jest czerwonych właśnie. No dobrze, że porto kupiłeś. Oni są dobrzy. Zabiłem.
No i też zrobiłem. Kilo bym miał 60.
60.
Teraz, dobra.
No dobra, to nie jest takie złe, to nie jest takie złe już.
Nie, to będzie super.
To idzie przeżyć.
Idę na midzik. Spadł.
Nice.
Ten już ma seta.
<clears throat>
Ten Aqua już ma seta diaksowego. Co za bambik.
Leć, tam są różowi, więc lecę na nich. Zabiję go. No nie zabiłem, Jezu, pół serca.
Właśnie typ idzie z pocuch. Aqua.
Mam dopiero 5 minut nagrania.
<laughs>
Bro, możesz mnie wywalić stąd. Typie. No, kurna.
Ej, aha, on tu idzie.
No właśnie idzie.
On jest dobry, kurde.
A potem ma diakseta, bro.
No to wojanek. Z wojanami się nie bije.
No ta. Uwaga, uwaga, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Spadł, spadł, spadł.
A na Jackson, nie, nie da.
On TNT, TNT, TNT.
Nie, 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 się nie opłaca, nie, się nie opłaca.
O, dobra. Zabiję, zabiję.
Ja tego nie mogę zabić. On siedzi.
70. Normal mam. O Jezu, 69 dałem.
Ja też. Też. A ja miałem na <laughs> 59.
Git.
Gramy teraz na normalną field of view, więc idzie problem.
To też. Kiedyś się na tym grało, ale teraz już nie, tak trochę mniej.
Nie, w ogóle ja.
Kiedyś na tym dużo grałem.
A, kiedyś. Ale to była też kiedyś, trzeba to też powiedzieć. Idziemy na środek i zbieramy emsy. Ale dziwnie się tutaj gra, żeby być szczerze, nie? Bo potem się myśli, że się spada potem.
No.
Nie wiem, uwaga, uwaga, róża.
Ej, lecą, lecą, lecą.
Nie, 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 nie idź na most, nie idź. Nie na most.
Ten FOV normal jest taki...
Ej, ej, ej!
Ej, plecy.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu!
Dobra.
Tylko ty musisz zmienić, ale ty też zabiłeś, bo <laughs> ja miałem na 70.
Dobra, nieważne. Bo coś mi się zmieniło, nie zmieniło się.
Dobra, nie ma. Aqua, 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 aqua. Retreat, retreat.
HP, ja już mogę grać szczerze. 80 fowa mam. Jeszcze 3 kile mogę.
No i przeżył, co za typ.
Może. Dobra, zabij go.
Nie, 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 nie.
A ci daję fragi, daję ci fragi. <laughs> Zabij go.
Nie! Ludzie, jeżeli chcecie, to zostawcie łapkę w górę po Win Challenge. <laughs> Robimy Win.
No, piękny win challenge, naprawdę.
Tylko że następny Win Challenge robimy, bo ten Win Challenge nie mogłem zrobić, bo od razu ja jakby myślę, że na szybko zaczęliśmy, nie? Zrobić to.
<clears throat> No dobra, jesteśmy w kolejnej rundce.
Coś ci powiem.
No.
Ja nie bet.
A spierniczę. <laughs>
O, Spree Bridge!
Montażysty mi to będziemy.
Brrr!
Ale dziwnie się na tym fowie Quake Pro buduje dla mnie.
Na tym wysokim.
Mhm. Ale fajnie surfuje bardzo.
I to jest dlatego ty przegrałeś w ogóle gierkę.
Fajnie nawet surfuje. Wiesz, co jest najlepsze? <clears throat> Że jakoś, że...
O, dobra, teraz. Zaraz zmieniam, zaraz zmienię, zaraz zmienię.
No i nice. Odcinek się skończy po tej rundzie niestety. Najkrótszy odcinek na moim kanale.
Dobra, czyli 90 field of view. Spierdzielaj. 100. I zostałem zabity.
Też.
<laughs> Szkoda.
Ajajajajajajaj. No mi się łatwiutko gra, chłopie.
Bro, ja mam 100 field of view, bro. I się dobrze czuję. Właśnie idzie typ.
<laughs> Jest tu, czekaj. O, ale dostał.
Ale go wywaliłem.
Ja go wywaliłem.
No ale jakby też go znokowałem.
Aj, z dwóch stron miałem dojazd.
Żyjesz? Halo?
Nie, ja nie żyję. Dobra, killa mam. I dawać chwilowiu na 100. O.
Daj tam tą piosenkę. <laughs>
Nie wiem, czy to jest copyright.
Nie, to chyba nie jest, jak tyle ludzi może. Ale 2 kile walnąłem.
Właśnie, ja idę, jestem właśnie u różowych. Dobra.
I już masz FOV 110?
Nie, ja mam 10.
Będzie dobrze.
A, spoko.
Ergil się pojawił. Pojawiła się Igor. O! Oh my god! Oh my god! Oh my... Rozwaliłem ją!
A to sweat? Czekaj, czekaj!
Czekaj, tylko nie snokuj. Dawaj.
Niszczę, niszczę.
No ale... Po prostu biali World's Worst.
No.
I właśnie jedną Igorkę sobie nawet strafowałem.
Ale wiecie co najlepsze jest to, że ci biali mieli skina sweatów, tak naprawdę. 7 fireballi. I TV mam znowu moją ulubioną zabawkę.
<laughs> 7.
<laughs> Idę uprzykrzać ludzi w życie. <laughs> Nie no, ja wiem, że ja robię grzech, ale no po prostu jestem zawodowym wojanem.
Dobra, zostali tylko jedni.
Ale. Dobra. No okej. A kto?
No, tylko oni zostali. No, zieloni.
No jestem obok. Jestem obok.
No to dobra. To my się połączymy zaraz.
Czekaj, z łuku, ja ich z łuku zabiję, czekaj.
Ja mam TNT.
Albo... Bombardujemy fireballami! O kurde. Aha, fajnie, że mi fireball dziwnie zaliczyło.
<laughs> Nie zaliczyło, tylko ci nie odbiło! Jak na ostatnim komentarzu.
I tu.
Po prostu błąd. James Bond.
James Błąd.
Oni robią TNT.
Widzowie, na 10 lajków robimy tier listę polskich serwerów Bedwars. Pozdro. Tibi się zgadza oczywiście. Nie możemy.
Nie, robimy niemieckie serwery, żartuję.
Tagomehead.net. A, on jest. On jest na środku jeden.
Dobra.
Widzę go.
Dobra, jednego zabiję łapką. Łapką zabiję. GG.
Nie.
Dawaj.
Jest! GG!
Dziękujemy! Do widzenia!